Witam Państwa na konferencji prasowej. W zakończonym przed chwilą meczu drużyna gości Chełmianki pokonała NKP Podhale 3-0. O komentarz poproszę obydwu trenerów. Jako pierwszy proszę o zabranie głosu trener Chełmianki, pan Artur Bożyk.
To wielkie zwycięstwo, to co dzisiaj tutaj wydarzyło się w świetle ostatnich tygodni, w których przeżywaliśmy skrajnie inne emocje. Dzisiaj narodziło się coś nowego, szczególnie to wartościowe, bo przeciwnik jeden z lepszych. Przygotowując się do tego spotkania, mieliśmy świadomość siły Podhala, w którym w zasadzie wszystkie szczegóły, jeśli chodzi o funkcjonowanie, dopracowane są w sposób bardzo dobry. Cieszy to, że chłopcy, przygotowując się do tych zawodów, bardzo zdyscyplinowani byli taktycznie, jeśli chodzi o neutralizację pewnych fragmentów gry. Sprawnie wykorzystaliśmy pewne przestrzenie, którymi byliśmy mocno zainteresowani. To dlatego padały bramki. Dlatego nie było przypadków w pierwszej linii, gdzie wystąpiło dwóch napastników. Doczekaliśmy się swojej sytuacji. Myślę, że to wyjątkowy dzisiaj dzień dla nas wszystkich, a szczególnie naprawdę z przeciwnikiem, który wysoki stopień poukładania prezentuje. Bardzo się cieszę z tego, że dzisiaj tutaj wygraliśmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komentarz proszę trener Podhala, pan Janusz Niedźwiedź.
Najpierw gratuluję trenerowi i drużynie Chełmianki. Zasłużyli oczywiście dzisiaj na to zwycięstwo. Nam trochę właśnie brakowało takich konkretów. Niby mieliśmy więcej piłkę, mimo że w ostatnich kilkunastu minutach, nawet przegrywając 2 czy 3-0, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, które mogły się również potoczyć i mogliśmy jeszcze może jakąś kontaktową bramkę zdobyć i te ostatnie kilkanaście minut moi piłkarze z bardzo dużą determinacją, wiarą walczyli o to, żeby przynajmniej strzelić tą jedną, dwie bramki i za to należą im się gratulacje ode mnie, ale no, Chełmianka się przyjechała dobrze przygotowana i tak jak powiedziałem, na pewno chyba najlepszy zespół, który tutaj gościł. My musimy dzisiaj przyjąć to w taki sposób, że no, zdarzył nam się pierwszy raz taki zimny prysznic, od kiedy tutaj jestem. Siódmy miesiąc pracy, od pół roku nie przegraliśmy u siebie, także ostatnie 8 meczów bez porażki, które Przyzwyczailiśmy się też do tego, że nie przegrywamy i teraz kluczowe będzie, jak nasz zespół zareaguje na porażkę, bo przegrać każdy może i każdy przegra zawsze w końcu. Szkoda, że nam się to dzisiaj przydarzyło, ale najważniejsza jest teraz reakcja i pokazanie tej sportowej złości, żeby w kolejnych meczach wygrać. Oczywiście najpierw puchar, a później w sobotę mecz w Wólczance. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania od dziennikarzy?
Nie, nie, nie.
To dziękuję za udział w konferencji.
Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz. Dzięki.